Znajdujemy się w miejscu, gdzie zauważono dziwne zjawisko, niebiesko zabarwione pnie drzew. To podczas rutynowej kontroli Straży Miejskiej, która w okolicy lustrowała i likwidowała dzikie wysypiska odpadów komunalnych i nie tylko. Skontaktowaliśmy się w tej sprawie z Wojewódzkim Inspektoratem Ochrony Środowiska, ze Strażą Pożarną. Stąd jesteśmy tu dzisiaj właśnie ze Strażą Pożarną. Sprawdzamy przyrządami, jakie oni posiadają, czy czasami nie są to substancje niebezpieczne. Wczoraj Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska z Wałbrzycha pobrał próbki wody. Za kilka tygodni powinno być badanie, powinny być wyniki tych badań. My dla przezorności, dla pewności otoczyliśmy ten teren taśmą, umieściliśmy kartki.